Współpracujemy bardzo ściśle z Fundacją Z rąk do rąk. Myślę, że ta nazwa fundacji jest ważna, dlatego że ona pokazuje jakby istotę tego, że dzielimy się i przekazujemy coś od siebie innemu bardzo potrzebującemu.
No to jest wspaniała akcja. Obdarowywanie kogoś jest chyba największym darem, który <laughs> możemy sobie wyobrazić. Dzieci mówiły czy pisały, o czym marzą po prostu. I my te listy oddawaliśmy do fundacji, no i fundacja te marzenia spełniła.
I chociaż tak naprawdę te dzieci są zaopiekowane, to jednak w tych placówkach często bardzo brakuje rzeczy, które są dla tych dzieci niezbędne do tego, by one mogły w tych placówkach w sposób fajny funkcjonować. Mamy tych prezentów naprawdę tyle, ile byśmy chcieli, ile potrzebowaliśmy do tego, by dzieci mogły dostać to, o czym marzyły, czego pragnęły. Te prezenty jest też trudno zbierać, ale daliśmy radę. Naprawdę Kraków jest kochany, mieszkańcy są kochani i nasze ponad dwieście tysięcy grupowiczów na grupie Kraków Oddam za darmo, która skupia głównie mieszkańców Krakowa właśnie, są kochani. Dziękujemy Wam wszystkim, daliśmy radę.
Wykorzystaliśmy samochód strażacki jako sanie Świętego Mikołaja, więc, więc przywieźliśmy cały samochód. Kilkanaście paczek gier, maskotek, no i, i książek oczywiście również. To były dary, dary serca poszczególnych strażaków, także, także każdy przyniósł z domu to, co miał. To była taka ogólna mobilizacja wśród wszystkich strażaków krakowskich.
Wszystko wykorzystamy, wszystko będziemy używać w dobrym celu. Na liście prezentów znalazły się rzeczy, które dzieci potrzebują i które dzieci ucieszą. Rzeczy, o które dzieci prosiły i często rzeczy, które, na których rodzice sobie nie mogą pozwolić. Więc naprawdę ma to super wydźwięk i dzieci mogą być szczęśliwe.
Jesteśmy w magazynie, magazynie finału akcji Paczka pod choinkę Fundacji Z rąk do rąk i Urzędu Miasta Krakowa. Tutaj są wszelkie po kolei przede wszystkim marzenia dzieci. Dzieci pisały listy, tutaj są spersonalizowane prezenty. Mamy tutaj też rzeczy, które przydadzą się w szkołach, w których są dzieci z niepełnosprawnościami. Rzeczy, które pomogą im funkcjonować później w codziennym życiu, takim jak na przykład odkurzacz, jak mop parowy.
Przyjmujemy każdą taką inicjatywę z otwartymi rękoma i ja bardzo się cieszę, że mogłem w tym uczestniczyć, trochę się powygłupiać na potrzeby zdjęć robionych do specjalnego kalendarza, ale jeszcze raz podkreślam, nigdy dość dobroci dla tych szczególnie, którzy potrzebują, ale w ogóle w relacjach międzyludzkich, bo to też jest bardzo ważne.